Przy okazji taka ciekawostka dla Was. Tutaj mamy taki budynek jak warsztat świecarza. Tutaj on te świeczki produkuje bez jakiegokolwiek surowca, więc wystarczy wybudować sobie taki warsztat i on za darmo produkuje nam świece, które możemy sprzedawać. Co prawda nie są one jakieś drogie, 10 świec sprzedajemy za 12, ale zawsze jest to taki, powiedzmy, darmowy sposób napływu gotówki.
Brakuje rekrutów, panie. Jesteśmy atakowani.
A i myślę, że taka obrona nam już w zupełności wystarczy. Tutaj jeszcze do tych kopalni mi podchodzą. No, rozwiązaniem może być... Chociaż nie, postawienie muru tutaj nie ma sensu i tak mi tutaj się przedostaną. Mogę tutaj wieżyczkę jakąś przenieść, ale nie wiem, czy to ma jakiś sens. Powoli muszę się szykować do ataku na nich. O, coraz więcej kamienia, sprzedajemy go oczywiście. Jak wygląda z jedzeniem? Dzienna produkcja 102, a zjadane dziennie 98, więc jesteśmy na plus. Tak jak wspominałem w którymś odcinku, tutaj widzicie, mam wybudowane 3 piekarnie, jak najbardziej mi to wystarczy. Z tym, że ja tutaj zajmę się już taką większą produkcją. Wybudujemy sobie kolejne piekarnie. Dobra, drewna mi brakło. Dwie piekarnie dodatkowe tutaj.
Oddziały szacha atakują.
Dokupimy sobie drewna. O, czyli z tego co widzę, tutaj dosięgają ci strzelcy i chronią tych budynków. Wybudujemy sobie dodatkowe uprawy pszenicy.
Atakują wojska szczura.
I nie wiem, czy potrzebny mi już będzie drugi młyn. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Wiadomość od szczura.
Jak to teraz wygląda? Aha, produkcja mi się jeszcze nie zwiększyła, ci jeszcze nie zdążyli nic zrobić. I nie wiem, czy opłaca mi się budować tutaj kolejne kamieniołomy.
Wiadomość od szacha. Tak bardzo nie lubię bitew. Są hałaśliwe i denerwują sługi.
Na pewno sobie wybuduję kolejny dom. Niech będzie. O i szach znowu mnie atakuje, ale myślę, że z łatwością odeprzemy ten atak. Tutaj idzie jakieś dwóch żołnierzy prawdopodobnie na te budynki. Mam nadzieję, że oni tutaj do nich spokojnie dosięgną. Chociaż tutaj ten mur mogę pociągnąć tak naprawdę. Chyba to zrobię. Będę miał już porządnie ochronione tutaj to wszystko.
Dobra, jaka to jest broń? Mi 18 wiekier. Te włócznie możemy sobie sprzedać, nie będę robił włóczników. Kurz 12, 24 łuki. No, powoli się zbiera już to. Będziemy mogli przystąpić do ataku. Dobra, wydaje mi się, że opłaca mi się postawić jeszcze jedną kuźnię, żeby produkowali mi więcej wiekier, powiedzmy tutaj. Mogę żelazo, o właśnie, żelaza mogę sprzedać. Zostawimy sobie troszeczkę.
Za mało dóbr.
No i wydaje mi się, że ten jeden młyn mi już starczy. Dobra, no to myślę, że powoli można by szkolić oddziały do ataku. Tutaj ustawimy sobie punkt zbiórki i szkolimy wiekierników na początek.
Brakuje chłopów, panie.
Ustawię sobie jedzenie na większe racje, jak to teraz wygląda. Zjadane dziennie 191, więc się nie wyrobię niestety.
Wiadomość od szacha. Nie rozumiem tego, doprawdy.
Dobra, będę sprzedawał kamień i wydaje mi się, że złota mi starczy. Jak tutaj wygląda? Nie za wielu tych żołnierzy jest. Wybuduję sobie posterunek najemników, powiedzmy tutaj. Ile kosztują łucznicy konni? Po 30 są. Chciałbym zobaczyć, jak oni się tutaj sprawdzają w ogóle. Jeszcze ich nawet nie testowałem. Widziałem ich w akcji, gdy przeciwnik ich używał, ale samemu jeszcze nie sprawdzałem, więc mógłbym sobie zobaczyć.
Wiadomość od szczura.
Ale to później, dobra. Najpierw szkolimy wiekierników.
Właśnie tak. Chowaj się w swoim zamku jak żałosny szczeniak, którym jesteś.
No, szczur mnie znowu atakuje i wydaje mi się, że po tym jego ataku byłby dobry moment na kontratak. Wtedy on będzie miał tutaj mniej oddziałów. No, więc po tym jego oblężeniu my przejdziemy do ataku.
Za mało dóbr. Brakuje chłopów, panie.
Ilu mam wiekierników? 24. Do zabicia jego lorda wydaje mi się, że to spokojnie wystarczy. Oczywiście tutaj te jednostki wybijemy mu za pomocą strzelców czy czegokolwiek innego. No więc teraz będę sobie szkolił tych łuczników konnych. Zobaczymy, jak oni się spiszą.
Brakuje rekrutów, panie.
Prezentują się oni w taki sposób. No i chyba to jest już po jego oblężeniu. A tutaj widzę jakieś oddziały szacha na mnie idą. No szkoda, że tutaj ci obywatele się tak wolno tworzą, że tak powiem.
Atakują wojska szczura.
Nie wiem, ten szczur mnie atakuje znowu, czy po prostu tutaj idą jakieś oddziały, dobra.
Oddziały szacha atakują.
Tutaj idą oddziały szacha. Ogólnie szach to jest taki odpowiednik sułtana z Krzyżowca jedynki. Nie wiem, czy to już mówiłem. Dobra, kolejni łucznicy konni.
Brakuje chłopów, panie.
Sprzedamy sobie kamień oraz żelazo.
Wiadomość od szczura.
Mówiono mi, że zwycięstwo jest pewne. Jak to się mogło stać?
Mamy ich 18, przydałoby się jeszcze trochę. No, ale najpierw muszę poczekać, żeby jeszcze szach na mnie przeprowadził atak. Nie chcę się na przykład nadziać na arabskich mieczników, czy też na jego łuczników.
Brakuje chłopów, panie.
Dobra, mamy ich 25. Nie wiem, czy to mi wystarczy, ale zaraz zobaczymy.
يوم جيد لنمتطي
Tych 24. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko niech mnie ci zaatakują, żeby oni się tutaj...
Wiadomość od szacha.
O, właśnie.
Zniszczcie ich swoją przerażającą bronią, moi
Buduję obóz już. Zaraz będą na mnie szli, załatwię ich i wtedy zajmiemy się szczurem.
Za mało dóbr.
No tutaj ten kamień daje naprawdę dobry napływ gotówki. Te złoża kamienia są bardzo blisko, jeszcze jest ich dużo, więc jak widzicie, co chwilę mam sporo tego kamienia na sprzedaż. No, jeszcze tylko ten oddział i wychodzimy. Tutaj nawet mogę sobie podprowadzić tych strzelców. Dobra, podchodzimy już tam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście musimy sobie wybudować obóz. Niech będzie tutaj. Wybudujemy sobie balisty ogniowe jako wsparcie.
Jaki jest plan?
I oczywiście... Wow, nie mam złota. <laughs> Oczywiście musimy sobie zrobić jakieś katapulty, żeby się przedrzeć przez jego mury. Dobra, niech dwie chyba będą mi wystarczyć.
Jak możemy pomóc?
Dobra, no to podchodzimy tutaj, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ruszamy na pozycję.
Wiadomość od szczura.
Co się wyrabia z naszym wielkim rodem?
Gdzie się biją?
No, niech oni tutaj atakują.
Osiodłać i przysposobić do drogi mojego konia. Tak na wszelki wypadek.
Dobra, no to teraz mogę podejść tymi.
Daj nam zadanie.
Tutaj strzelać. I balisty ogniowe tak samo niech tutaj podjadą.
Wiadomość od szacha.
Nie rozumiem tego. Doprawdy. Jak możemy pomóc? Katapulta gotowa,
Niech mi tutaj uderzają.
Wasza wysokość?
Z tego co widzę, to oni tu nie dosięgają za bardzo. Nie wiem, czy mi starczy tych jednostek, czy nie.
Ruszać psie syny! Tracimy tu tylko
Nie wiem, oni chyba do lorda strzelają. Ja muszę tutaj zabijać tych łuczników.
Rozwalić komuś łeb?
Dobra, wchodzimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niech oni przestaną strzelać. A ci niech tutaj ich wspierają. O, czemu oni tutaj nie wchodzą? Oj, nie wiem, czy mi to starczy. Tutaj mi zostały te oddziały, ale z tego co widzę, ma tutaj sporo tych jednostek. Dobra, więc po prostu potrzebujemy wsparcia tutaj jakiegoś. Sprzedamy sobie to. Trochę drewna tak samo. I tworzymy wiekierników.
Brakuje rekrutów, panie. Wekiernicy rządzą!
No, niestety się nie udało. Za mało jednostek wziąłem sobie po prostu. Trzeba się jednak bardziej na to przygotować. No trudno, tych no, nie wysłałem, dobra. No, troszeczkę to zepsułem. Myślałem, że ze szczurem pójdzie dużo łatwiej. Ale no trudno. Wow, mam już 50 łuku, więc ja chyba po prostu zacznę sobie szkolić zwykłych łuczników i tyle. Do tego kusznicy. Wydaje mi się, że to będzie lepsze rozwiązanie niż wydawanie pieniędzy na tych konnych.
Za mało dóbr.
No, ale muszę sobie ustawić jakieś podatki większe.
Ludzie cię lubią, panie.
Dobra, tak to wygląda. Wybudujemy sobie drugi młyn.
Tutaj obok tego.
Panie, od tej upalnej pogody płonie nawet tutaj.
I dobudujemy sobie piekarnię. Tutaj. I ustawiamy podatki. Aha, teraz jeszcze jest ta burza, więc nie mogę na razie.
Oddziały szacha atakują.
Trzeba to przeczekać.
Panie, w naszych żołnierzy uderzył piorun.
Płoną nasze budynki, panie.
Tutaj mam pożar, dobra, no. Nie wiem, czy mi zdołają to ugasić. Dobrze, że nie w środku, bo tutaj miałbym dużo większe straty, jakby mi się popaliło wszystko. No, trudno. No właśnie teraz w Krzyżowcu 2 rozgrywka jest mniej przewidywalna, nawet gdy osiągniemy jakąś przewagę, to w każdej chwili mogą nadejść jakieś nieprzyjazne warunki pogodowe i po prostu no, zniszczyć, tak jak to się dzieje w tym przypadku. Dobrze, że mam duży zapas pszenicy, bo inaczej miałbym spory problem. No, tutaj mi się to musi wszystko wypalić i dopiero odbuduję to sobie.
Za mało dóbr. Brakuje rekrutów, panie.
Ciekawe, czy ten szczur się to odbuduje w ogóle. Z tego co widzę, ma kamień w składzie, a nie odbudowuje tych murów, nie wiem czemu. Tutaj idą kolejne oddziały, ale to nie jest problem. Dobra, wypaliło się już nawet, z tego co widzę, to zostało mi tutaj trochę. Czy tu będę mógł budować? Na szczęście da się tutaj dalej budować. Więc budujemy sobie.
Uprawy należy umieszczać na terenach trawiastych, panie. Atakują wojska szczura.
W niektórych miejscach się da, w niektórych nie, no trudno. A nie, dobra, nie mam drewna, teraz musimy sobie dokupić drewno.
Potrzeba nam więcej drewna.
I nie wiem, czy opłaca mi się już budować te chatki drwala i tak muszę to drewno dokupywać non-stop.
Uprawy należy umieszczać na terenach trawiastych, panie.
Dobra, tyle chyba starczy.
Za mało dóbr.
Na pewno muszę mieć więcej wiekerników teraz, chociaż przede wszystkim muszę się zająć wybiciem tutaj jego jednostek, więc tak naprawdę więcej strzelców mi jest potrzebne.
Broni.
O, tam zabicie samego lorda to już nie jest jakiś problem. To jak 28 wiekierników chyba mi starczy do zabicia lorda. O ile oczywiście wcześniej powybijam mu inne jednostki.
Wiadomość.
No tutaj zniszczyli mi jedną kopalnię. Zaraz sobie to odbuduję po tym oblężeniu.
Wiadomość.